Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja się nazywam Kacper Szymanski, jestem homeopatą i dzisiaj nagrywam dla Państwa kolejny filmik z kolejnym remedium z zestawu. Będzie to już trzynaste remedium z kolei i będzie to kamomila. Bardzo przydatne remedium moim zdaniem i takie remedium, z którym warto się zapoznać, zwłaszcza jeśli mamy w domu maleńkie dziecko, noworodka, niemowlaka. Bardzo, bardzo przydatne remedium i zaraz Państwu powiem, dlaczego uważam, że tak jest. Yy, jakie są, będę starał się dzisiaj, tak jak w poprzednich filmikach, mam nadzieję, wyciągać jakieś takie charakterystyczne yy, części obrazu kamomili, które spowodują, że yy, łatwiej będzie nam to remedium zapamiętać i z czymś skojarzyć. To, co jest, uważam, bardzo charakterystyczne, jest takim pewnego rodzaju rysem w całym tym obrazie, jeżeli chodzi o kamomilę, to jest przede wszystkim ogromna nadwrażliwość na ból i ogromna wściekłość z tym związana. To trzeba zawsze zapamiętać. Kamomila będzie zawsze poirytowana, wściekła i zawsze będzie nadwrażliwa na ból, który odczuwa. Jakie są jej główne wskazania? Aha, zapomniałem wspomnieć, że materiałem wyjściowym do y, zrobienia tego spotencjonowanego homeopatycznego remedium y, jest rumianek, stary, dobry rumianek, który świetnie wszyscy znamy. Więc główne wskazania. Y, nie będę wchodził we wszystkie, wejdę tylko i wyłącznie w te rzeczy, które mogą się przydać Państwu w domu y, do samodzielnego użytku, bez jakiejś specjalistycznej, homeopatycznej wiedzy. Po to są te filmiki, po to je robię. No więc główne wskazania. Przede wszystkim nadwrażliwość na wszelki ból, bez względu na to, gdzie on jest zlokalizowany, czy to jest kwestia bólu zęba, bólu ucha, bólu yy, gdzieś tam yy, jelit podczas kolki u dzieci i tak dalej. Ogromna nadwrażliwość, czyli ból wydaje się być yy, nieproporcjonalnie intensywny w porównaniu do tego, co się faktycznie z człowiekiem dzieje, czyli subiektywne odczuwanie tego bólu jest bardzo nasilone. Ból przy ząbkowaniu, bar, jedno z najważniejszych remediów, jeżeli chodzi o ząbkujące dzieci. E, gorączka, bardzo ważne wskazanie, kolki u małych dzieci, u niemowląt, wzdęcia, mogą być też bóle menstruacyjne u kobiet, e, zapalenie ucha, jedno z ważniejszych remediów, jeżeli o to chodzi.
No więc jakie mamy te charakterystyczne objawy fizyczne? Problemy podczas ząbkowania u dzieci. Nie każde dziecko bardzo źle znosi ten etap, ząbkowanie, ale dzieci, które potrzebują kamomili, będą miały bardzo nasilony ból, będą wściekłe, mogą mieć gorączkę, mogą mieć biegunkę. Zwłaszcza te stolce może, mogą, nie dość, że jest biegunka, to jeszcze może być zielony kolor tej biegunki. On jest w literaturze określany jak, że wygląda jak siekany szpinak. No, takie dziwne określenie, ale takie jest. Najczęściej dzieci są wściekłe, czerwone, drą się w niebogłosy, w żaden sposób nie można ich ukoić. Kamomila jest jednym z ważniejszych remediów, które warto wtedy wziąć pod uwagę. Kolki u dzieci, ból brzucha z dużą ilością gazów też. Znów dziecko, bardzo ciężko jest wtedy dziecko w jakiś sposób mu pomóc. Każda rzecz tylko nasila jego irytację i wściekłość. Często pomaga wzięcie dziecka na ręce i takie troszeczkę intensywne, intensywne może nie, ale takie lekkie potrząsanie, raczej niż takie łagodne bujanie, to potrząsanie troszkę tą kamomilę pomaga yy, yy, wyciszyć. Biegunki, tak jak wspominałem, yy, mają często zielony kolor i są cuchnące. Ten zapach jest określany jako zapach zgniłych jaj. Więc tutaj dużo gazów, zielone stolce, cuchnące, ogromna irytacja i wściekłość, czy to podczas ząbkowania, czy podczas kolek. Warto mieć kamomilę na, gdzieś tam w domu. Mogą, u kobiet mogą być nasilone bóle menstruacyjne o charakterze skurczowym. Nie muszę chyba dodawać, że będzie temu towarzyszyła ogromna irytacja i wściekłość. To jest taki czynnik, który warto mieć na uwadze. Zapalenie ucha z gorączką to jest to remedium, w obrazie którego dziecko się drze w niebogłosy, nie można go w żaden sposób uspokoić, wybudza się w nocy, krzyczy, drze się, jest wściekłe, kopie nogami, rozkopuje pościel, jest poirytowane, tak, bardzo mocno. Jest nietolerancja na jakikolwiek dotyk. Dziecko nie chce być dotykane, jest kapryśne, poirytowane, wściekłe, boli je i nic innego się nie liczy. Tutaj to jest wskazanie dla kamomili. Może być gorączka, gorączka z obfitym potem i takim charakterystycznym, być może dziwnym, nietypowym objawem, że jeden policzek będzie czerwony i rozpalony, a drugi blady i zimny. Taki, taka dosyć nietypowa rzecz. Warto wtedy wziąć kamomilę pod uwagę.
Różnego rodzaju mogą być problemy po nadużywaniu różnego rodzaju stymulantów, na przykład kawy, już nie wspomnę o innych substancjach gdzieś tam psychoaktywnych, troszkę podobnie do Nux vomici, czyli jest poirytowanie, jest wściekłość, jest takie ponapinanie. Kamomila jest ważnym remedium, które warto mieć na uwadze, no bo nie jest to oczywiście tylko remedium dla dzieci, chociaż u dzieci bardzo się przydaje. Bóle głowy, które się nasilają, pogarszają po spożyciu kawy, podobnie do Nux vomici też może tutaj być. O Nux vomice będziemy rozmawiać w dalszych filmach. Bezsenność, która jest spowodowana bólem, bez względu na to, gdzie ten ból jest zlokalizowany, czy jest to ból zęba, czy jest to ból ucha, czy jest to ból brzucha, często pogorszenie bólu następuje w nocy. To, co jest charakterystyczne, o czym wspomniałem, ale powtórzę, każdy ból jest yy, odbierany jako bardziej intensywny, niż by się mogło wydawać, patrząc na to, co się dzieje. Jedno z ważniejszych remediów, jeśli chodzi o bóle zębów. Jak człowiek coś tam się dzieje z zębem, czeka na wizytę u stomatologa, bardzo ten ząb boli, człowiek jest wściekły, poirytowany, narzeka, krzyczy i w żaden sposób absolutnie nie ma sensu się nawet zbliżać na kilka metrów do tej osoby, bo, bo, bo jest tak wściekła i poirytowana. Kamomila jest takim remedium, które warto wtedy rozważyć. Charakterystyczne objawy psychiczne i emocjonalne. No, troszkę się tu powtórzę. Zwiększona wrażliwość na ból, który wydaje się być nieproporcjonalny do jego przyczyny. Bez względu na lokalizację, zawsze temu bólowi towarzyszy wściekłość. Tak? Ból zęba, ból ucha, cokolwiek jest, człowiek jest wściekły, że go boli. Nawet maleńkie dziecko, albo zwłaszcza maleńkie dziecko. Kapryśne zachowanie, czyli może być tak, że no zwłaszcza u dzieci, no bo osoby dorosłe jednak mają większą zdolność gdzieś tam, przynajmniej czasami, większą zdolność do, do, do kontrolowania swojego zachowania, natomiast dzieci ciężko jest je czymś zadowolić i usatysfakcjonować. Yy, Dziecko chce jakiejś rzeczy, jak ją dostaje, to już ją odrzuca, bo już chce coś innego. Jest bardzo kapryśne, niezadowolone, poirytowane. Jest to jedno z takich ważnych remediów na tak zwane temper tantrums, czyli takie wybuchy wściekłości u dzieci. Gdzieś też może być podczas buntów dwulatka, innych tego typu zachowań czy różnego rodzaju zaburzeniach. Kamomila będzie wściekła, będzie robiła awantury, może się tarzać po ziemi, gryźć, kopać, różne tego typu rzeczy. Ogromna, ogromna wściekłość i agresja może być.
I kapryśność, tak? Kapryśność zachowania, czyli ciężko jest to dziecko w jakikolwiek sposób usatysfakcjonować, dać mu coś, co spowoduje, że się trochę uspokoi. Nie, to nie działa. E, awersja do dotyku, e, awersja do bycia badanym i samej obecności drugiego człowieka. E, choć dzieci mogą chcieć być noszone na rękach czy wożone w samochodzie. Też one się czasem uspokajają, to czasem jest tak, że dzieci mm, cały czas krzyczą, płaczą, drą się i, i jak je wsadzimy do wózka czy do samochodu i zaczniemy jechać, to one wtedy w jakiś sposób je to uspokaja i potrafią zasnąć nawet. Awersja do dotyku i do bycia badanym, no na przykład to też może nam się kojarzyć z remedium, które się nazywa Hepar sulf, Hepar sulfuris, o nim będziemy mówić na innych etapach, ale to jest ta wściekłość z absolutną niechęcią do bycia dotykanym. Może nam się też kojarzyć z arniką, prawda? Bo o arnice już mówiliśmy i arnika też absolutnie nie chce być dotykana, chce, żeby wszyscy odeszli na bezpieczną odległość. Yy, duża nadwrażliwość zmysłów, dotyk, dotyk, słuch powodująca złość, złość, wściekłość. Może się to kojarzyć z Nux vomiką, o której będę mówił na innych etapach. Hmm, wszystko jest zbyt intensywne. Zbyt intensywne światło, zbyt intensywne dźwięki, zbyt intensywny ból. Te bodźce wszystkie są odczuwane bardzo mocno. E, pobudzenie, łatwość unoszenia się gniewem, agresja w wyniku bólu. E, no to tak jak wspominałem, to może być zarówno u osób dorosłych, czy to podczas bóli menstruacyjnych, czy podczas bólu zęba, czy podczas bólu ucha, ale przede wszystkim u dzieci. To są wściekłe dzieci. Kiedyś tak mi się skojarzyło, że kamomila jest wściekła, bo ją boli, a na przykład colocynthis boli, bo jest wściekły. Czyli co było pierwsze, jajko czy kura? Tak, tak jest, taki, gdzieś tak do takiego wniosku sam doszedłem, że można taką, mm, można taki wniosek wysnuć, warto sobie doczytać i popatrzeć. Co powoduje poprawę, a co nasila symptomy? Poprawa jest pod wpływem biernego ruchu, czyli tak jak wspominałem, na przykład bycie wożonym w wózku, jazda samochodem, bycie noszonym, to pomaga. Pogorszenie, zdecydowane pogorszenie podczas ząbkowania u dzieci, zdecydowane pogorszenie pod wpływem złości, chociaż tu jedno z drugim się spina. Po spożyciu kawy, to jest ostatnia rzecz, która kamomili jest potrzebna, to kolejna filiżanka kawy, która jeszcze bardziej ją pobudzi i, i ponapina. W nocy są pogorszenia, może być bezsenność spowodowana bólem, wściekłość, irytacja spowodowane ząbkowaniem, bólem ucha i tak dalej, i tak dalej. I przy zimnym wietrze.
Mm, bardzo źle znosi zimno, zimny wiatr kamomila to tylko nasila jej symptomy. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co jest takie istotne i kluczowe, żeby wiedzieć na temat tego remedium, do używania go samodzielnie w domu, zwłaszcza w przypadkach, najczęściej podejrzewam, będzie stosowane u, u małych dzieci, Hmm, aczkolwiek dla osób dorosłych też ma wskazanie, czyli trzeba zapamiętać nadwrażliwość na ból, wszelki ból, powodujący ogromną wściekłość, irytację, a nawet agresję. To są najbardziej takie kluczowe rzeczy, które do tej kamomili mm, gdzieś y, warto sobie y, skojarzyć. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego remedium na dziś. Kolejne remedium to będzie czternaste z kolei i będzie to China Officinalis. Bardzo ciekawe, bardzo przydatne remedium, które dość często stosuję w swojej praktyce. Mam nadzieję nagrać dla Państwa filmik na temat China Officinalis jeszcze w tym tygodniu. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia. Pozdrawiam.